Witajcie, nazywam się Bogumiła Krzycka. Jestem właścicielem firmy JULEKO. Od 6 lat zajmuję się żywnością ekologiczną o wyjątkowych właściwościach zdrowotnych. Dziś opowiem Wam o czarnym czosnku. Czarny czosnek JULEKO to mój własny produkt. To produkt ekologiczny. Powstaje w długim procesie fermentacji. W tym czasie czosnek przebywa w odpowiedniej temperaturze, wilgotności, ciśnieniu. Po fermentacji wygląda tak. Ma czarne, miękkie ząbki. Śmiało można rozsmarowywać je na pieczywie. W czasie fermentacji zmienia się także jego smak i zapach. Już nie jest ostry i drażniący. Śmiało możecie skorzystać z jego właściwości zdrowotnych i bakteriobójczych, iść do pracy czy nawet na randkę. Możecie dać go swoim dzieciom oraz osobom starszym. Czarny czosnek świetnie poprawia odporność, wzmacnia organizm, ma właściwości bakteriobójcze, przeciwzapalne, przeciwgrzybicze, reguluje ciśnienie, wspomaga pracę wątroby oraz regenerację skóry. To dzięki aminokwasom, które są w nim zawarte. O wszystkich przeczytacie na naszej stronie internetowej www.czarnyczosnek.pl. Zapraszam serdecznie, odwiedźcie ją jeszcze dziś.